17. kolejka futsalowej Ekstraklasy. Witamy serdecznie w hali sportowej toruńskiego UMK. Drużyna AZS-u Uniwersytetu Śląskiego w zielonych strojach, rywalem ekipy FC Toruń. No i miejmy nadzieję, że wszystko co najciekawsze, łącznie z bramkami, pozostaje nam na drugą połowę, drugą część tego spotkania, dlatego że w pierwszych 20 minutach tego meczu mamy remis 0-0. Jesteśmy na początku drugiej części spotkania. No i od razu najważniejsze dane statystyczne. Ekipa w zielonych strojach to drużyna, która zajmuje przedostatnie 11. miejsce w tabeli futsalowej Ekstraklasy. No ale torunianie akurat z tą drużyną mają tutaj w tym sezonie dosyć niemiłe wspomnienie. Ostatnie zwycięstwo ekipy AZS-u Uniwersytetu Śląskiego Katowice to wygrana 5-3 właśnie z FC Toruń pod koniec października oczywiście ubiegłego roku. No i od tamtego momentu tej drużynie nie udało się zwyciężyć jeszcze ani razu. No a mecz był o tyle nieprzyjemny dla drużyny toruńskiej, że do przerwy ekipa Klaudiusza Hirscha prowadziła w Katowicach 3-0, by ostatecznie ten mecz przegrać 3-5. Tak więc 5 bramek strzelonych przez akademików z Katowic w drugiej części spotkania i to właśnie to ostatnie zwycięstwo akademików z Katowic w futsalowej Ekstraklasie odniesione nad drużyną FC Toruń. My jesteśmy podczas pierwszej minuty drugiej części meczu. No i jeśli można by było, czy trzeba by było skomentować w kilku słowach, czy jednym zdaniem pierwszą część tego spotkania, to trzeba przyznać, że były już tutaj zdecydowanie lepsze w tym sezonie mecze w wykonaniu toruńskiej drużyny. Tutaj no tak troszeczkę na razie katowiczanie dobrze się bronią. Nie popełnili szczególnych błędów w obronie. No a drużyna toruńska może na fali ostatniej dobrej passy czekała tak, aż same te sytuacje się urodzą. Nie za bardzo atakując, nie naciskając. Może ta determinacja na pewno była już tutaj w hali toruńskiego UMK. W innych spotkaniach dużo większa, w tym meczu na pewno nie. No i rezultat na tablicy taki, jak właśnie widać po 21 minutach, czyli bezbramkowy remis 0-0. Warto dodać, że w poprzednim W poprzedniej kolejce na wyjeździe bardzo ważne zwycięstwo toruńskiej drużyny. No, co prawda z ostatnią drużyną, ale liczą się 3 punkty. Gwiazda Ruda Śląska na miejscu 12 za Akademikami, to już z 5 punktami straty. No i w Rudzie Śląskiej Torunianie zwyciężają 3-1. W tym samym czasie Katowiczanie podejmowali poprzedniego rywala toruńskiej drużyny, czyli Chrobry Głogów. No i remis 3-3. To ostatnia kolejka. No a przed toruńską drużyną, bo bezpośrednie zagrożenie, mowa o Red Devils Chojnice, Bit Gliwice i Gliwickiej Akademii Futsalu, ale może jeszcze ekipa Klaudiusza Hirscha pokusi się tutaj w tych 6 ostatnich spotkaniach sezonu zasadniczego o dogonienie Pogoni Szczecin czy Rekordu Bielsko-Biała, no bo Gata Zduńska Wola tutaj zdecydowanie odstaje, na przykład jeśli chodzi o przewagę nad toruńską drużyną, to jest dokładnie 9 punktów. No i to już jest na pewno duża strata. Bardzo dobrze na razie konsekwentnie tutaj grają katowiczanie, akademicy. Ten bilans meczów wyjazdowych z tego sezonu no mają bardzo zły, a nawet pokusiłbym się o stwierdzenie, że katastrofalny. W 7 wyjazdowych spotkaniach tylko 1 remis i 6 porażek. No i to też jakby potwierdza przedostatnie miejsce w tabeli. Natomiast tutaj w tym spotkaniu cały czas, no tak jak widzimy tutaj 3,5 minuty drugiej części meczu ciągle 0-0, ale te 3,5 minuty, no i w zasadzie ciągle ekipa toruńska nie może tutaj stworzyć jakiejś takiej naprawdę klarownej, groźnej sytuacji, która pobudziłaby kibiców na trybunach. Myślę, że akurat w tym spotkaniu tutaj nikt w Toruniu nie zakłada niezdobycia kompletu punktów, no a piłkarze, zawodnicy, którzy wypowiadali się oficjalnie dla swojej strony klubowej, internetowej, no podkreślali jeszcze ten fakt, że pamiętają tę przykrą porażkę na pewno, prowadząc 3-0 w Katowicach. Toruńska drużyna przegrała 3-5 i tutaj na pewno po takim spotkaniu każdy chciałby się we własnej hali zrewanżować. No to na razie przychodzi to z wielkim mozołem. Patryk Szczepaniak.
Sylwester Kiper pokazuje, że to był dobry pomysł. Mikola Morozow, Sylwester Kiper, Pelc Fernandez, Brazylijczyk, mocno cofnięty teraz. No i Patryk Szczepaniak. Akademicy z Katowic nie kwapią się tutaj przed najprostszymi rozwiązaniami. Oni oczywiście też walczą o każdy punkt, aby utrzymać się w futsalowej ekstraklasie. Mają tylko punkt straty do kolejnej drużyny. Z Pniew, Dragon Pniewy, Clearex ma 4 punkty przewagi. Tak więc jeszcze na pewno szansa dla akademików. Dla akademików z Katowic, ale trochę szczęśliwie nastrzelony Mikola Morozow, ale stał w odpowiednim miejscu. To jest futsal. <laughs> Pokazuje, że dostał piłką w twarz. No, nawet w pewnym ułamku sekundy widać było, że przez moment na pewno reprezentant FC Toruń zawahał się, czy nie uchylić się przed tym potężnym strzałem, bo piłka na wysokości szyi gdzieś tam od ramienia i od brody odbiła się i wpada ostatecznie do bramki akademików z Katowic, którzy tu odważnie będą teraz grać z lotnym bramkarzem w takiej fioletowej, różowej koszulce z numerem 5. Już w polu wystawiony Jędrzej Jasiński. Odważnie od praktycznie 25 minuty akademicy z Katowic. Dyskusję trenera Błażeja Korczyńskiego, uspokajanie zawodników. No i proszę bardzo, czyżbyśmy mieli tutaj taki widowiskowy futsal, który oczywiście, no, niektórzy mówią, że to nowoczesny futsal, granie bez bramkarza, czy z lotnym bramkarzem właśnie. Coraz częściej stosowany przez najlepsze reprezentacje na świecie futsalowe. No i akademicy z Katowic mają zamiar właśnie tak taktycznie to rozgrywać, no ale bardzo szybko starał się wrócić po stracie piłki Jędrzej Jasiński. Tak więc na razie plany zrealizowane, ale oczywiście nie ma tutaj szczególnych fajerwerków. Wymęczyli, wydusili dosłownie Jedną bramkę na razie Torunianie. No i też ostatnio mieliśmy w poprzednim spotkaniu z Bitem Gliwice tutaj trochę tych fauli. Natomiast teraz w zasadzie pierwsze przewinienie na koncie AZS-u Katowice, chociaż ciągle tablica tego nie pokazuje. Może to nie zakwalifikowane jako przewinienie, a raczej wykroczenie, o tak bym powiedział, stąd rzut wolny. No, ciekawe rozwiązanie znowu Michała Wojciechowskiego z Marcinem Mikołajewiczem. Wielu, wielu sympatyków futsalu, piłki nożnej powiedziałoby, że typowe uderzenie z czuba. No tutaj na ten dłuższy słupek widać, że cały czas nauczeni wchodzić po stałych fragmentach gry. No i ciekawie, Marcin Mikołajewicz teraz chciał precyzyjnie po ziemi. Rozpoczęła się 26. minuta tego spotkania. No, akademicy z Katowic, no jeśli to nie będą takie łatwe straty, takie bezpańskie piłki, które mogą nagle wylądować na nodze jednego bądź drugiego zawodnika w zielonej koszulce. Przed momentem Tomasz Szczurek próbował nagle zaskoczyć tutaj Nikola Nego. No ale poza tym akademicy tutaj nie pokazują jakichś akcji koronkowych, a tutaj proszę bardzo. No właśnie. Marcin Pułaczewski, speaker zawodów, podkreśla, że o sporym szczęściu teraz faktycznie może mówić toruńska drużyna. Marcin Czech, tak ni stąd, ni zowąd, prawa noga spod samej linii. Troszeczkę uśpieni cały czas gospodarze. To jest taki mecz jakby troszeczkę ekipa toruńska grała z jakimś obciążeniem, powiedzmy, przywiązanym do nóg, do pasa, powiedzmy, trochę jakby nieco w zwolnionym tempie. Widzieliśmy tutaj naprawdę już mecze z olbrzymią determinacją. To chociażby też widać po ilości przewinień na tablicy, ciągle zera po jednej, po drugiej stronie. Nic dziwnego, że katowiczanie nie mają tutaj szczególnie pomysłu. No ich w jakimś <laughs> sensie usprawiedliwia pozycja w tabeli. Natomiast Na pewno już w lepszej dyspozycji oglądaliśmy tutaj ekipę Klaudiusza Hirscha. No i teraz nabiegał tutaj bardzo niebezpiecznie Tomasz Dura pod bramką Nikola Negu. Znowu przez chwilę było niebezpiecznie. Na pewno ta determinacja, ta koncentracja toruńskiej drużyny musi się wzmóc. Teraz zaczynają coraz bardziej naciskać akademicy z Katowic. No i teraz to już na pewno był faul. Krzysztof Elsner teraz w zagraniu, no na pewno nie futsalowym. Zdecydowane przewinienie. Dopiero 6 minut i 50 sekund w drugiej części tego spotkania za nami. No a jeśli przypomnimy sobie po raz trzeci wynik z Katowic, to warto pamiętać, zwrócić na to uwagę, że ekipa akademików jest dobrze przygotowana, wybiegana, potrafi w drugiej części meczu na tę bramkę akademicy po prostu zasłużyli. Adrian Pater, zmylony tutaj cały mur toruńskiej drużyny, no i upomnienie trenera Klaudiusza Hirscha. Upomina szkoleniowiec toruńskiej drużyny Krzysztofa Elsnera za to przewinienie. No i chyba za niezbyt szczelny mur całą resztę ekipy. Zaskoczony Nikola Negu, ale faktycznie akademicy z Katowic tutaj zaczęli naciskać, no a toruńska drużyna troszkę, troszkę pofolgowała temat. Tomasz Szczurek wybijał piłkę daleko. No świetnie teraz zobaczył Negu Klaversona Belca. Brazylijczyk no wydaje się z największym animuszem na razie po stronie toruńskiej tutaj na parkiecie. Chcielibyśmy na pewno oglądać z taką dynamiką poruszanie się zawodników FC Toruń pozostałych. Właśnie tego tutaj brakuje, no, całego takiego tempa, czy takiego właśnie tempa przez cały mecz.
No i można by było liczyć wówczas na więcej akcji, na pewno ciekawsze spotkanie, no i być może rozmiękczenie tego muru katowickiego. Jak widać, jedna bramka tutaj stracona na akademikach zupełnie nie zrobiła żadnego wrażenia. Oni są zmotywowani, oni czują, że w tym meczu mogą ugrać swoje punkty. Widać, jak komunikują się ze sobą, jak wyglądają, tak no, oględnie mówiąc, na twarzy. Zawodnicy AZS-u Katowice, to jest koncentracja, to jest wyraźna determinacja wypisana na twarzy. Teraz ciekawe rozwiązanie Mikola Morozow, ale cały czas mieli na plecach swoich rywali torunianie. 1-1 i 8,5 minuty w drugiej części tego spotkania upłynęło. Teraz troszeczkę szybciej Mikola Morozow już chyba o jedno tempo za późno. Już zdążyli wrócić do obrony. Patryk Szczepaniak, Claverson Pelc dobrze tutaj z kiwką na prawą stronę. Poirytowany tam Maciej Wołoszyn czuł swoją szansę. No ale stara się mocno stać na nogach, przytrzymać piłkę gdzieś tam w okolicach 5-6 metra od bramki AZS-u Katowice, ale od razu ma na plecach trójkę rywali. 9 minut za nami, 11 do końca spotkania. Teraz Marcin Mikołajewicz. Krzysztof Elsner do Mikołajewicza. To było na pewno ciekawe rozwiązanie, ale niezbyt dokładne. Tylko no już można powiedzieć w tym momencie troszeczkę to tempo i dynamika akcji nieco, nieco wzrosła wreszcie. Po stronie toruńskiej widzą gospodarze, że tutaj czas upływa, że wpisane wcześniej w założeniach na pewno przedmeczowych punkty, komplet punktów w tym spotkaniu zaczyna mocno uciekać.
Gdzie mamy bramkarza w tej swojej kanarkowej koszulce daleko pod bramką toruńską dopiero Krzysztof Krzyśka. Natomiast koledzy z drużyny pozostali na tyłach i nie dopuszczają tutaj reprezentantów FC Toruń do jakichś akcji pod bramką. Tymczasem Marcin Mikołajewicz najdalej wysuniętym oczywiście zawodnikiem toruńskiej drużyny, Nikola Negu. Zabrakło troszeczkę zdecydowania. No, znowu ciekawie Michał Wojciechowski nieco, nieco za wysoko na głowę Marcina Mikołajewicza. No ale dobrze sobie radzą naprawdę z tym lotnym bramkarzem, niemal ciągłym lotnym bramkarzem katowiczanie. Jeszcze do niedawna mieliśmy takie sytuacje, że bez bramkarza stojącego między słupkami, tak konkretnie, to drużyny występowały w końcówkach meczów wówczas, gdy minimalnie przegrywały. Tymczasem teraz zaczyna być futsal coraz bardziej widowiskowy, ofensywny, z piątką biegających w polu zawodników. Oczywiście w momencie, kiedy drużyna jest w posiadaniu piłki, może z całą piątką sobie piłkę rozgrywać, przesunąć, zepchnąć do obrony rywali. Marcin Mikołajewicz i znowu tylko Mikołajewicz osamotniony gdzieś tam po prawej stronie, jeszcze Michał Suchocki, no ale to jest za mało. No, czterech zawodników w obronie z AZS-u Katowice. Dwójka, trójka na plecach natychmiast Marcina Mikołajewicza. Może teraz Michał Suchocki! Takie sytuacje na pewno w tym sezonie Marcinowi Mikołajewiczowi zdarzały się bardzo, bardzo rzadko. Takie sytuacje na pustą bramkę praktycznie. Najskuteczniejszy napastnik futsalowej Ekstraklasy wykorzystywał z zamkniętymi oczami, no ale niestety takie, no może nie kiksy, ale nieudane zagrania. Jednak tutaj zmuszony był z ostrego kąta atakować katowicką bramkę Marcin Mikołajewicz i takiemu snajperowi zdarzają się niecelne strzały z najbliższej odległości.
3 minuty, 3 minuty, a tutaj toruńska drużyna w defensywie, co może budzić pewne zdziwienie, a ofensywnie, bez strachu, bez tutaj jakichś obaw o to, że ten cenny remis, przecież to jest drużyna przedostatnia w tabeli, jeden punkt na wyjeździe w meczu z ekipą, która zajmuje czwarte miejsce w tabeli, mógłby być dużo bardziej szanowany, mógłby być tutaj chroniony tymczasem jakoś szczególnie. Tymczasem drużyna katowicka ofensywnie cały czas, no i czas dla trenera Klaudiusza Hirsza na 2,5 minuty do zakończenia tego meczu. No i ciekawe teraz, czy torunianie zdecydują się na równie ofensywną taktykę. Tutaj granie być może Nikola Negu będzie w swoim stylu, bardzo lubi takie dalekie wyjazdy pod bramkę rywali, albo może ktoś wyskoczy z ławki rezerwowych, czy jednak torunianie oszczędzą sobie ten jeden punkt, no ale nikt chyba nie zakładał takiego scenariusza. Obie bramki w drugiej części meczu. Pierwsza bezbramkowa. Mikola Morozow dla FC Toruń. Może teraz. Na pewno chciał szybko to rozwiązać Marcin Mikołajewicz, mając obok siebie dwójkę obrońców. Już tam mu nogę wyciągał przed uderzeniem Marcin Czech. No i zabrakło może ułamka sekundy, żeby zobaczyć stojącego przed bramką Patryka Szczepaniaka. No teraz znowu pomysłowo ciekawy, zabrakło tam centymetrów, żeby sięgnąć piłkę. No a tutaj proszę bardzo, jeszcze przed chwilą wspomniany Marcin Czech zawinął mocnym rogalem z bliskiej odległości. Znowu zasłonięty trochę Nikola Negu. 2 minuty do końca spotkania. Już tutaj Krzysztof Elsner. Widać było, musi być bramka! To musiała być bramka. Można sobie to jasno powiedzieć. Świetnie to rozegrał najpierw Marcin Mikołajewicz, a później jeszcze lepiej Krzysztof Elsner. Jak na patelni, no już lepiej wyłożyć tej piłki nie można było. Wcześniej nie chciała wpaść po strzale z najbliższej odległości Mikołajewicza. Teraz Michał Suchocki, no teraz to już można powiedzieć, że był to kiks.
No, chyba metr, może półtora metra. Dwóch chyba nie było, no ale to już historia. Czech w ręce Nikola Nego. Toruński bramkarz też na pewno już poirytowany, zniecierpliwiony tą niemocą swoich kolegów. Półtorej minuty do końca. Trochę przypomina się spotkanie, uwaga, Mikola Morozo, bramka! Mikola Morozo, bohaterem tego meczu. Najpierw nie uchylił się przed nabiciem potężnej piłki, szybkiego, mocnego strzału i strzela pierwszą bramkę, no, w taki nietypowy sposób, ale teraz to już klasa. Jak inni nie mogą z metra czy z 2 metrów do pustej bramki, to teraz huknął pod poprzeczkę z bramkarzem między słupkami Mikola Morozow na minutę 24 sekundy do końca. Wreszcie, wreszcie znowu prowadzą gospodarze 2-1. No, oczywiście nie mają tutaj nic do stracenia teraz akademicy z Katowic na minutę i 10 sekund do końca meczu. Przypomnijmy, 17. kolejka futsalowej Ekstraklasy. Na razie wymęczone prowadzenie toruńskiej drużyny, która zajmuje czwarte miejsce w tabeli i na pewno liczy się w stawce o tą czołową czwórkę i o play-offy i w walce o medale ewentualnie później w końcówce sezonu. No ale najpierw trzeba te punkty nazbierać w sezonie zasadniczym. Już na pewno z przedostatnią drużyną w tabeli na własnym parkiecie, we własnej hali. Z założenia. No a tutaj kto by się spodziewał, że ten mecz tak bardzo pod górkę będzie się toczył. Teraz presja, no i Nikola Negu trochę zaryzykował, nie zrozumiał się z Morozowem. Dwie bramki Mikoli Morozowa dla Futsal Klubu Toruń. 35 sekund do zakończenia tego spotkania. Katowiczanie już na pewno nie będą przebierać w środkach. No i teraz to oni mieli swoją szansę. Rafał Krzyśka. No i ta charakterystyczna kanarkowa koszulka. Gdyby tam tę piłkę zatrzymał na drugim metrze od bramki, mógłby niemal wszystko z nią zrobić.
No a tutaj pozostają jeszcze sekundy, dosłownie 15 sekund do zakończenia spotkania. Duraj bardzo mocno. Jeszcze raz i jest wyrównująca bramka. No właśnie, cały czas tam polował, zamykał, cały czas Rafał Krzyśka. Wydawałoby się, że ta koszulka może nie być niezauważona, może nie być tutaj ukryta pod bramką. Jaskrawy kolor jednak nie rzucił się w oczy obronie toruńskiej. No i Rafał Krzyśka z najbliższej odległości. Zobaczyli go tam pod tym słupkiem toruńskiej bramki. Ileż razy tutaj w ten sam sposób katowiczanie zagrażali bramce toruńskiej. Niestety wnioski nie zostały wyciągnięte. Ostatnie sekundy. Tak więc futsal jest na tyle niesamowitą dyscypliną, że jeszcze nawet w tej ostatniej sekundzie Nikola Negu odsłonił całą toruńską bramkę i tutaj Marcin Czech chyba ku zaskoczeniu wszystkich mógł dać nawet zwycięstwo ekipie z Katowic, no ale na szczęście nie trafił. Tak więc raczej nieoczekiwany i smutny dla toruńskich kibiców i toruńskiej drużyny remis. Czwarta drużyna futsalowej Ekstraklasy, czyli FC Toruń, remisuje 2-2 po dwóch bramkach Mikoli Morozowa z przedostatnim zespołem i cenny punkt wywalczony na trudnym toruńskim terenie przez akademików z Katowic. 2-2, 4 bramki w drugiej części spotkania, 2 gole w ciągu ostatnich 70 kilku sekund tego spotkania, a więc jak można było się spodziewać, wszystko co najlepsze w futsalu zostało tutaj w tym spotkaniu na sam koniec pozostawione przez zawodników obu zespołów. Dziękujemy za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia.